W środę na oficjalnym instagramowym profilu serialu pojawiło się wspólne zdjęcie Budzyńskiego i Malickiej z enigmatycznym pytaniem, czyja wina? Pod postem nie zabrakło rzecz jasna komentarzy fanów show. Głos zabrał także sam Wieczorek, który zaapelował do widzów, by przestali wysyłać mu niewybredne wiadomości na temat wybryku jego serialowego bohatera. Bardzo bym jednak prosił, żeby nie pisać do mnie na priv. Dostaję dużo obraźliwych wiadomości mylących mnie z postacią. Jeśli ktoś nie rozróżnia tych dwóch rzeczywistości, powinien udać się do specjalisty. Powtarzam, nie jestem Andrzejem Budzyńskim i nie jestem również scenarzystą serialu Miem. Jestem jedynie aktorem starającym się ożywić litery scenariusza, napisał. Pod komentarzem aktora nie zabrakło słów wsparcia ze strony internautów, którzy nie mogli uwierzyć, że ten zbiera krytykę za poczynania fikcyjnej postaci. O matko, ludzie to dopiero mają fantazję, żeby brać sceny z seriali na poważnie, naprawdę współczuję panu, co za ludzie, o matko, współczuję, ludzie to jednak mają siano w głowie, Boże, co za żenująca i przykra sytuacja. Przyznam, że Budzyński nawalił, ale żeby mylić pana z tym bohaterem, to jest żenada, naprawdę trudno uwierzyć, że ludzie jeszcze nie potrafią tego rozgraniczyć, dziwili się internauci. Co ciekawe, pod postem na profilu M jak miłość pojawił się też komentarz Anny Muchy. Ale o co chodzi? Napisała, nawiązując prawdopodobnie do nieświadomości swojej bohaterki w obliczu zdrady męża. To nie jedyna reakcja Muchy na ostatnie wydarzenia w serialu. Gdy ostatnio na profilu show pojawiło się zdjęcie Wieczorka i Chodorowskiej w łóżku, celebrytka opatrzyła je wymownym komentarzem. Nie polubię, napisała.